Do Malo Clinic Warsaw zgłosiłam się, bo pomyślałam, że jest to moja szansa. Od mojego zabiegu minęły 4 lata. Przed zabiegiem byłam zestresowana bardzo, bardzo, <laughs> bo bałam się, że będzie bolało, że będzie nieprzyjemnie. Natomiast sam zabieg po znieczuleniu bez żadnego problemu. Zabieg faktycznie trwa jeden dzień. Mąż przywiózł mnie rano i wieczorem czekali na mnie już, żeby zobaczyć efekt finalny. Moje życie zmieniło się bardzo po zabiegu. Stałam się pewniejsza siebie, to na pewno. Zaczęłam bardziej o siebie dbać, nie krępować się, nie myśleć cały czas o tym, że te zęby, tak, żeby za szeroko się nie uśmiechnąć, że ktoś zobaczy, że to jest proteza. Do normalnego trybu życia mogłam wrócić w sumie bardzo szybko, bo następnego dnia jechałam akurat do rodziny 200 km dalej, także pojechałam bez problemu. Jest bardzo miło, wszyscy są serdeczni. W ogóle ja się śmiałam, że to nie są tacy zwykli lekarze, tylko po prostu anioły. <laughs> Na 10. urodziny życzę Wam dużo uśmiechu, który Was nie opuszcza tak <laughs> naprawdę. Jeszcze więcej zadowolonych pacjentów, satysfakcji z pracy, którą widać, że ta praca sprawia Wam satysfakcję, że żyjecie historiami tych ludzi, którym robicie metamorfozy, także to jest bardzo miłe. No i co? Wszystkiego, wszystkiego dobrego. <laughs>